Hej, hi, hello! To znowu ja i znowu mam dla was Lego! Y, tym razem jest to taki oto TIE Fighterek, tak jak zapowiadałem. E, będą ci źli, będą siły imperialne. E, I myślałem, że to będzie druga i ostatnia część naszej części, naszej, Boże, części, naszej y, serii Star Warsowej. Ale jak szukałem tego w sklepie, to zauważyłem, że jest jeszcze maszyna krocząca, także to będzie trylogia. I miejmy nadzieję, że to będzie jedyna trylogia Gwiezdnych Wojen. Eee, I co? I jest ze mną tym razem Rejdak z gitarą, który będzie nam tu przygrywał. I trochę zostawia za sobą brud. Eee, ale to nic. Już, już naprawiamy, już. Eee, dobrze. Czyli mamy takiego TIE Fighterka, ładnie pokazany z jednej strony, z drugiej strony. Widać, że będą te wyrzuteńki takie, co tak jak w tym w X-Wingu. Eee, jak zwykle w Star Warsach z jakiegoś powodu e, ci źli strzelają na zielono zamiast na czerwono. To jest takie dziwne, bo, bo to dobrzy mają zielone miecze. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Dziwna rzecz. Ale to nic. E, w środku trzy figurki takich oto szturmowców. Eee, no i otwórzmy, o, używając tych wspaniałych wgniotek. Wspaniały pomysł, wspaniały design w ogóle. Kolekcjonerzy pudełek pewnie w tym momencie płaczą przed ekranami. Rozpudełkowujemy. I mamy w środku wory. Eee, trzeci wór. Pierwszy wór. I drugi wór. Oraz instrukcję. E, pudełko dla powodzian. E, wory dwa i trzy sobie odłożymy. I moi drodzy, przechodzimy do budowania. E, a czekajcie, bo tu jeszcze będzie intro.
Lego.
Witają was ręce, które budują. Przystępujemy do akcji. Otwieramy wór pierwszy. E, w tym zestawie dla odmiany nie mamy nalepek. O ja, dobra. E, zaraz reżyserka znajdzie. E, nie mamy nalepek, więc nawet ja powinienem sobie z tym poradzić.
Widzę za to, że mamy takie kolorkowe części, takie pomalowane. I mamy taką fantastyczną zamykaczkę, taki włas. Yy, proszę, żeby się teleportowało do mojej ręki, już udało się. Otwieramy sobie instrukcję. Tutaj mamy instrukcję, jak wypod-, wypudełkować, ale wszyscy wiemy, że ja jestem lepszy w rozpudełkowaniach, ponieważ je wymyśliłem. E, dobra. Zaczynamy sobie. O, tu jest nawet napisane, nie widzicie tego, ale jest napisane, co w którym worze będzie, że w jednym będzie ta kulka, w drugim będzie jedno skrzydło, a w trzecim będzie drugie skrzydło. Let's go. E, najpierw musimy chłopa zbudować. E, więc tak. Tors, nóżki, kaczuszki i ryjek. On ma tylko jeden wyraz twarzy. On ma tylko jeden wyraz... Nie, nie ma autofokusa. On ma tylko jeden wyraz twarzy, ponieważ jest zły, więc jest zawsze zły i wściekły. I ma fajny kakakask. Żeby strzelał w kakakasku. Dobra, i nasz chłop jest gotów. A, jeszcze blasterek. E, blasterek, blasterek, blasterek. Jest blasterek. Także nawet jak wypadnie z myśliwca, to będzie mógł nadal walczyć z blasterkiem. Hände hoch. Eee, więc dobrze, chłopa mamy. Teraz stateczek. No i tu sobie zrobimy nasz klasyczny timelapse.
Dobra, i mamy takie coś. Tu chyba będzie siedział nasz chłop. E, teraz będziemy robić włas do tego. Takie zamykadło, żeby próżnia go nie wyssała na zewnątrz. Próżnia tak nie działa. Próżnia nie zasysa. Zniszczyłem wam marzenia, ale nie, niestety. Ale to Gwiezdne Wojny, więc... O Jezu. Więc yy, walić fizykę. Jedziemy z włazem. No i jest, moi drodzy, kokpicik. Taka fajna kuleczka. Patrzcie, otwiera się tu i otwiera się tu. O. <laughs> e, bardzo fajne. Można tutaj tego chłopa... E, e, blasterek mu trzeba zabrać. A. Usadowić go tu. I zamknąć mu to na łeb. I to przed twarz. I on teraz może próbować latać. Tak. Patrzcie. Wygląda trochę jak boroki po zwinięciu w kulkę. Tak. Dobra, już robimy skrzydła. E, widzę, że trzeba dwór... Dwór drugi. A to, to nam rzeczy zostały. To damy Rejdakowi, niech się chłop cieszy. E... Wusz. Ekologiczne odpady po worach zostają. O matko, ile tu części, ile tu części. O, widzę, że tu drugi chłop jest. E... To jest ten taki z takimi oczami dziwnymi. Znaczy oczami, no to są wizjery, bo on to ma też K K kask, ale on taki śmieszny. Potem wam pokażę, na końcu wam pokażę z bliska wszystkich chłopów i wszystkie... I, i, i statek cały wam pokażę jeszcze. Dobra, czyli drugi chłop jest. A nie, tu stał. Czekajcie, może go w złą stronę. Nie, on z drugiej, z obu stron jest taki sam. W sensie y, sweterek ma z dwóch stron z takim samym wzorkiem. Budujemy pierwsze skrzydełko. Let's go!
No powiem wam, że całkiem masywne to skrzydło będzie. Jak tarcza w Dark Soulsach. O, pff. O, albo może być Rejdak z tarczą. Też by fajnie wyglądał. Dobra, budujemy. Patrz to teraz, jak spryciarze wymyślili, jak zrobić nietypowy kąt. Zrobili takie oruchome patyczki i one się zaczepiają. Tu i tu i tu i tu. I mamy nasze skrzydełko. Wygląda to super, jest dosyć ciężkie i bardzo szczegółowe. Nie spodziewałem się, że można z Lego zrobić tak szczegółowe skrzydło TIE Fightera. Więc pyk! I już. No nadal nie lata, ale już nie trzyma pionu. Może tak, o. Nie, trzeba drugie skrzydło. Jedziemy wór trzeci i ostatni. I widzę, że tutaj mamy te takie rzutki do naszej wyrzuteńki. Oraz mamy tutaj, proszę ja was, klasycznego Stormtroopera. O, wkurzona morda. I blasterek. O, i już jest. Stormtrooper. Super Trooper. I jedziemy z drugim skrzydłem. Start.
I proszę Państwa, tu, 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 tu. A właśnie, to w złą stronę. Jeszcze odwrotnie. Yy, falstart. O! Teraz jest git. Ładujemy nasze wyrzutnie. I naszą drugą wyrzutnię. I patrzymy, jak to lata. Wow! <laughs> Dobra, do tego chłopka zastrzelić? Tak! <laughs> Trafiony, zatopiony. <laughs> Dobra, zmieniamy kadr. Patrzcie, jaki zarąbisty, patrzcie, tak on, one jak latały, to wydawały taki dźwięk tam charakterystyczny, jak, jakby się lodówka zepsuła. Dobrze, proszę Państwa, jest bardzo stabilny i może też jeździć. Tak. Eee, natomiast test ogniowy. Czy tie fighter da radę zestrzelić tego oto wrednego pirakę? Próbujemy. Łognia. Zmisowałem. Eee, o, ten dostał. Dostał solidnie e, po pysku, ale dalej stoi, więc e, atak frontalny.
Więc tak. Może. M- może pokonać. E, a teraz pewnie ci, co oglądali poprzedni odcinek, pewnie się zastanawiałem, jak wygląda w porównaniu z e, tym, no, z X-Wingiem. I służę już porównaniem. To jest X-Wing. Tak wyglądają. O. E, skala mniej więcej jest zachowana tak, jak powinna być. Tak jak w filmach było, że no TIE Fighter jest trochę mniejszy, ale taki, taki bardziej bulczasty. E, to jest nasz X-Wing po rozłożeniu skrzydełek w porównaniu z tym. I oni sobie mogą latać razem w kosmosie jak przyjaciele i pif, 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 pif do siebie. No. Tak to wygląda. E, oba zestawy są wspaniałe. Strasznie mi się podobają. Strasznie mi się podoba ten TIE Fighterek nowy. Zwłaszcza, że można go otworzyć. O. O, i zajrzeć, jak tam u chłopa w środku. I tutaj też Łukasza otworzymy. E, bardzo fajne zestawy. E, klasyczne myśliwce Star Warsowe. E, jeszcze bym chciał e, maszynę kroczącą i ten taki jakby prom, co zresztą pokażę, a bo tu gdzieś jest w instrukcji. O, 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 o tego obym chciał, tego. Ten mi się strasznie, pewnie nic nie widzicie, ale to nic. E, bym chciał. Ale go u mnie nie ma, także prawdopodobnie skończymy na tej maszynce kroczącej. Ale też jest fajna, zobaczycie, jaka jest fajna. Eee, zamykamy. Hapsz, hapsz. Eee, te dwa chłopki też, spoko, sprawa. Mm, strzela, tańczy, lewituje. Eee, więc e, zrób przygrywkę na koniec, Rejdaku. O. Eee, I zakończymy to klasycznym, przyjacielskim skokiem w nadprzestrzeń.